Mam doskonałe ciało. Akceptuję i w pełni doceniam moje ciało. Kocham moje ciało i traktuję je z miłością. Czuję się dobrze w moim ciele. Czuję się pewnie w moim ciele. Jestem piękna. Jestem atrakcyjna. Jestem zgrabna. Jestem niesamowicie kobieca. Mam krągłości dokładnie tam, gdzie chcę je mieć. Z każdym dniem moje ciało wygląda coraz lepiej. Moje ciało wygląda idealnie bez dużego wysiłku z mojej strony. Moje ciało wygląda dokładnie tak, jak tego chcę. Znajomi chwalą mnie za świetną formę. Moja figura zbiera komplementy. Jestem w doskonałej formie. Mam świetną kondycję. Z łatwością utrzymuję moją idealną wagę. Prowadzę aktywny tryb życia. Dbam o codzienny ruch. Dbam o właściwą postawę. Aktywność fizyczna sprawia mi przyjemność.
Mam motywację do regularnych ćwiczeń. Regularne ćwiczenia zapewniają mi świetną sylwetkę, jasny umysł i doskonały humor. Moje ciało jest zdrowe. Moja skóra jest jędrna. Moje mięśnie są silne i pięknie zarysowane. Moja waga jest idealna. Moje hormony są w równowadze. Moja skóra jest gładka i czysta. Zawsze znajduję czas na to, by zadbać o moje ciało. Lubię o siebie dbać. Wsłuchuję się w potrzeby mojego ciała. Świadomie wybieram to, co jem. Piję dużo wody. Żyję w zgodzie z potrzebami mojego ciała. Kocham każdą część mojego ciała. Moje ciało to świątynia. Traktuję je z miłością i szacunkiem. Kocham moje ciało bezwarunkowo. Wysyłam miłość każdej komórce mojego ciała. Dziękuję za moje niesamowite ciało i wszystko, co dla mnie robi.